Korzenie polskiej bankowości spółdzielczej sięgają historii z ponad stu sześćdziesięciu lat. W całej Polsce na przestrzeni czasu powstawały stopniowo kolejne banki z rodzimym kapitałem, służące lokalnej ludności. Na kanwie transformacji przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, niosącej potrzeby uniezależnienia się banków spółdzielczych oraz stworzenia swojej reprezentacji wobec rynku i władz państwowych, powstało kilka regionalnych banków zrzeszających. Najaktywniejszym z nich był Gospodarczy Bank Południowo-Zachodni.
Mamy przełom lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, zmiany społeczno-gospodarcze, które zachodzą w Polsce. Wcześniej bankowość spółdzielcza była no, mocno strukturalnie związana z bankiem B G Z, natomiast po tych zmianach pojawiła się możliwość, że tak powiem, uwolnienia i, i, i banki spółdzielcze bardzo dobrze to wykorzystały.
Dwadzieścia lat temu Gospodarczy Bank Południowo-Zachodni włączył w swoje struktury pięć banków regionalnych, pełniących funkcje zrzeszeń banków spółdzielczych. Chcąc oddać ogólnopolski i uniwersalny charakter nowego podmiotu, akcjonariusze wybrali na główną siedzibę Warszawę oraz ustanowili nową nazwę, powołując tym samym do życia Bank Polskiej Spółdzielczości Spółkę Akcyjną.
Z mniejszego banku regionalnego powstał duży bank krajowy i zawsze ta nazwa mi się tak dobrze kojarzyło, że jest to B P S, czyli bezpieczeństwo, praca i spełnienie marzeń, bo zawsze chciałam pracować w banku.
Do banku przyszłam pracować no bardzo dawno temu, bo około dwudziestu czterech lat temu. Jeszcze nie był Bank Polskiej Spółdzielczości, tylko ja, ja zaczęłam swoją pracę w banku G B P Z S A. Byłyśmy młodymi dziewczynami po studiach, pełnymi takich pozytywnych emocji, radości i no, chciałyśmy tworzyć coś nowego. Nie było ogromnych zespołów, czy projektowych, czy mm, projekty się robiło bardzo spontanicznie, y, w, właśnie z dużymi emocjami. Nie liczyłyśmy czasu pracy, ale wszystko gdzieś na końcu nam się złożyło w ten efekt oczekiwany. Teraz z perspektywy lat no, zastanawiam się, jak to się stało, że to się udało, ale się udało i to jest najważniejsze.
Misją i celem stworzonego banku B P S było zapewnienie bezpiecznej obsługi banków spółdzielczych w zakresie rozliczeń płatniczych, obsługi skarbcowej, wymiany walutowej.
Tradycja, solidarność spółdzielców i wspólna wizja przyszłości to wartości, które zbudowały solidne fundamenty do dalszego wzrostu Banku B P S. Obecnie jego pracownicy rozwijają tę ideę, tworząc nowoczesny bank, który jest centrum wsparcia dla banków spółdzielczych oraz dostawcą rozwiązań informatycznych i produktów. Oprócz tego, że banki spółdzielcze są partnerem biznesowym Banku B P S, to są też jego akcjonariuszami, czyli właścicielami. Banki spółdzielcze posiadają osiemdziesiąt procent udziałów w kapitale zakładowym banku.
B P S jest powołany do tego, żeby wspierać banki spółdzielcze w ich codziennym funkcjonowaniu, aby ich reprezentować na zewnątrz przed różnymi instytucjami zewnętrznymi, urzędami, aby dostarczać bankom spółdzielczym produkty, które umożliwią im zwiększać przychody, pozyskiwać nowych klientów.
Nie znam żadnego innego banku, w którym mógłbym poznać po pierwsze właściciela tego banku, po drugie właściciela właścicieli. To jest wartość, która, która na pewno jest niespotykana w żadnym innym banku, a to wynika również z tego, że Bank Polskiej Spółdzielczości jest takim bankiem, w którym i właściciel, i ten klient najważniejszy, strategiczny jest ten sam i to jest bank spółdzielczy.
Komercyjny filar działalności Banku B P S stanowi oferta skierowana do klientów biznesowych i indywidualnych. Jednocześnie służy zapewnieniu kapitału niezbędnego do rozwoju zrzeszenia i tworzy konkretną wartość dla akcjonariuszy. Klientom biznesowym bank proponuje gamę rachunków rozliczeniowych i szeroką ofertę kredytową.
Oferta skierowana jest dla różnych grup klientów, firm, rolników, wspólnot mieszkaniowych, samorządów. Klienci mogą indywidualnie negocjować z nami zarówno warunki cenowe, jak i warunki samej współpracy. Nasi klienci biznesowi mogą również skorzystać z produktów naszych spółek z grupy, takich jak leasing czy factoring.
Korzystamy z, głównie z czterech produktów Banku Polskiej Spółdzielczości. Głównie z rachunków powierniczych. Tych rachunków powierniczych było około dwóch tysięcy. Z kredytu inwestycyjnego, jak również wspieramy się kredytem rewolwingowym i kredytem obrotowym.
Cenię Bank B P S za bezpośrednią współpracę, dlatego że tutaj jest sporo też konsultingu. Ja muszę mieć zawsze po drugiej stronie osobę, a nie instytucję i właśnie tutaj mam taką możliwość i to cenię najbardziej.
Zawsze wierzyłem w ten bank, bo jest polski, dlatego jestem bardzo zadowolony z tego wszystkiego, co B P S pomógł mi w rozwoju całej grupy Pieprzyk.
Proponujemy naszym klientom różnego rodzaju ułatwienia w szeroko rozumianych płatnościach. Mam na myśli tak naprawdę szeroko rozumiane rozwiązania, które umożliwiają klientom chociażby płacenie w formie takiej cyfrowej, zdigitalizowanej. Można do takiej prostej opaski dodać kartę. Mówiąc krótko, tą opaską wykonać płatność w dowolnym punkcie, w którym, w którym przyjmowane są karty.
Grupa B P S to obecnie największe zrzeszenie banków spółdzielczych w Polsce. Tworzy je Bank B P S oraz ponad trzysta zrzeszonych z nim banków spółdzielczych. Bank jest uczestnikiem systemu ochrony zrzeszenia B P S. System ochrony to porozumienie, którego celem jest wzajemna pomoc w sytuacjach kryzysowych.
Pod względem wielkości aktywów zrzeszenie B P S plasuje się w pierwszej dziesiątce największych instytucji finansowych w Polsce. Bank B P S wciąż dynamicznie się rozwija, a zmiany wpisały się na dobre w D N A samego banku i jego pracowników. To dzięki nim możliwa jest dalsza transformacja i połączenie tradycji z nowoczesnością. Przykładem takiego działania jest program transformacji B P S Od Nowa. Ma on na celu wyjście poza utarte schematy myślenia i usprawnienie procesów na każdym etapie, od bieżących zadań aż po współpracę z bankami zrzeszonymi. Pozwoli to na zbudowanie opartego na cyfryzacji, nowoczesnego i bezpiecznego banku, który jest przyjazny dla klientów i pracowników, a jednocześnie konkurencyjny rynkowo.
Wdrożenie w banku B P S od nowa pozwala nam się rozwijać, pozwala nam dostrzegać, jakie są perspektywy w bankowości zarówno spółdzielczej, jak i bankowości komercyjnej. Nie stoimy w miejscu, dążymy do tego, żeby być coraz lepszymi.
Mam przyjemność rozwijać projekt wspólnej sprawozdawczości. Chcielibyśmy odciążyć banki spółdzielcze od tego wymogu sporządzania coraz to nowych zestawień i nowych przekrojów danych na potrzeby naszego regulatora. Takim naszym produktem będzie hurtownia zrzeszeniowa, która pozwoli nam na wykonywanie kolejnych analiz opartych na danych.
Kolejnym ważnym elementem transformacji banku będzie nowa umowa zrzeszenia, regulująca zasady współpracy pomiędzy bankiem B P S a zrzeszonymi bankami spółdzielczymi. Obecna obowiązuje od wielu lat. W tym czasie rynek bankowy poszedł do przodu, a banki spółdzielcze stanęły przed nowymi wyzwaniami.
Nowa umowa zrzeszenia przede wszystkim usankcjonuje proces związany z projektami zrzeszeniowymi. Umowa będzie opisywała powołanie takiego projektu zrzeszeniowego od momentu jego ustanowienia poprzez wdrożenie i realizację. Projekty zrzeszeniowe są bardzo ważne dla naszego zrzeszenia, chociażby z uwagi na to, że pozwolą zoptymalizować koszty działania poprzez osiągnięcie efektu skali, a także uzyskać przychody.
Za każdym projektem, każdą zmianą stoją konkretni ludzie. O sile banku B P S decydują właśnie pracownicy, pełni motywacji, aktywnie podejmujący wyzwania, ale przede wszystkim koleżeńscy, tworzący po prostu dobrą atmosferę pracy.
Otaczają mnie ludzie bardzo zaangażowani, bardzo pracowici, inteligentni i tym i sukcesem tego banku są właśnie ci ludzie.
Przez dwadzieścia lat bank B P S przeszedł wiele sektorowych zmian oraz zdobył cenne doświadczenia. Wspólnie tworzymy silną grupę. To zasługa zaangażowanych pracowników, znających lokalne rynki banków spółdzielczych oraz wymagających klientów. Jesteśmy gotowi na dalszy rozwój.